EP0941 Intercity Matejko ze Szczecina do Przemyśla. EP090008 Intercity Wyspiański. Tu jest ze mną De RiX 1002.
Siemka wszystkim.
Nagrywam. Koleje małopolskie.
Mhm.
To koleje małopolskie jadą. Do Tarnowa. N78007 i EN78003. Z Krynicy jedzie. Dolina Popradu do Krakowa Głównego. N78001.
No.
Dolina Popradu z Krynicy do Krakowa. N78001.
Pewnie ciekawe dokąd.
Do Nowego Sącza.
Nowego Sącza.
N78004 Dunajec. Kraków Główny, Nowy Sącz. I EN79005.
EP09 020 Intercity Hetman.
Jakaś.
Karolinka teraz jedzie EN63A.
Regio.
Tak, z Rzeszowa do Katowic.
O. Mati.
Czekaj, czekaj.
No.
EN63A do Katowic 002. Karolinka z Rzeszowa Głównego. 002.
Jest.
Towarówka.
Towarówka.
Tak. To pozdrowienia. No. SM42 2351 z pociągiem robotniczym. Zajączek na torach przy rampie kolejowej. Pierwszy raz czegoś takiego widzę tutaj. Widzicie? Tam jest zajączek. EP09 026.
Zdana.
DLH Lubomirski, Warszawa Wschodnia, Przemyśl Główny.
No, po modernizacji kabina przednia.
Do Bogumiłowic jedzie.
Czyli to znaczy, że za chwilę będzie oryginalny jechał od strony Krakowa. Pamiętasz? W tamtym tygodniu.
No.
Będzie jechał ten. Z tą oryginalną kabiną. Nieruszany.
No, chyba tak.
Za chwilę. Tak było.
No. EN57 do Bogumiłowic. N57 2039 Tarnów Bogumiłowice. Pozdrowienia dla maszynisty.
Do Tarnowa.
Tak. Nie, do Krynicy Zdrój.
Tak? Do Krynicy. A do Krynicy, no tak.
N79004. Z Krakowa. Nikifor N79004. Dobra.
Czekaj, chwila.
Dobra. N64. EN64 do Tarnowa z Krakowa. 007 i 004. N78 do Tarnowa. Do Nowego Sącza. N79004. Niki Dunajec. ET22 984. ET22 984 luzem do Tarnowa. EP09008. Intercity Wyspiański.
N78008. Z Krynicy Zdrój do Krakowa Głównego, Dolina Popradu. N78008. EP09004. TLK Lubomirski.
Hetman?
Tak. EP09001. Intercity Hetman. Z Wrocławia do Lublina i to jest pierwszy lokomotywa EP09001.
Pozdrawiam.
N57 2013 do Bogumiłowic. N57 2013 do Bogumiłowic jedzie. Jedzie N63A Karolinka 018 do Katowic z Rzeszowa Głównego.
N63A 018 do Katowic z Rzeszowa Głównego. Karolinka. N.
Małopolskie.
Tak, Koleje Małopolskie. EN 79 do Krynicy Zdroju jedzie.
No.
Nikifor.
Nie do Tarnowa, nie, do Krynicy.
N79003 z Krakowa do Krynicy Zdroju. Nikifor. N64 Wazy Koleje Małopolskie do Tarnowa z Krakowa. N64007 i 004. N64007 i 004 do Tarnowa z Krakowa.
To wytniesz?
Tnę.
No. Żeby nie wiedziałem, co ty.
N 57 2013 z Bogumiłowic do Tarnowa. Dobra, jedzie pociąg Przemyślanin. O, mamy, o, widzę kolejnego youtubera. Też nagrywam pociągi. EU 160 za 29. Telka Przemyślanin. Nie. Telka Malinowski do Warszawy z Przemyśla. N57 2039.
Mucha SN 84001 Bieszczady do Krakowa.